Witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper4mountain. I to nie są fotele do G-klasy. Tak, klient sobie się zainspirował fotelami w Mercedesie G-klasa. Ostatnio widzieliśmy właśnie taki projekt i on sobie zażyczył, że w jego aucie będzie w Volkswagenie taka tematyka właśnie z takimi diamentami, w takim... Mi się ten kolor bardzo podoba, jest ciekawy, kontrowersyjny. Rafał mówi, że nie szczególnie, ale on potem zmienia zdanie po jakimś czasie. Także zobaczcie, jak to się fajnie komponuje z taką kolorystyką auta, z takim dwukolorowym autem, z tymi meblami. Kolor auta tymiankowo-biały, a fotele aquamarina. Aczkolwiek wydaje mi się, że właściciel trochę przestrzelił z kolorystyką. Wiadomo, zdjęcia zdjęciami, ale wyszło zajebiście fajnie. Także moi kochani, jeżeli chcecie takie, bawmy się kolorami, korzystajmy z tego, czerpmy przyjemność, budujmy indywidualne auta, a my Wam w tym pomożemy. Tapicerki, meble, kolory, obszycia, doposażenie. Robimy wszystko, a naprawdę potraficie mieć wyobraźnię i pomysły. Ale próbujemy i udaje nam się to realizować, sprostać i zbudować właśnie te Wasze wymarzone, indywidualne kampery. Wiadomo, takie rzeczy w Bratianie się robi. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Wiśniewski, Camper4mountain.